Uniwersytet, na który wysłali mnie moi rodzice. Nasza pierwsza opcja był to oczywiście Harvard. Nie zdałam matury tak dobrze, żeby się tam dostać, ale wiecie, tatuś pogadał z dyrektorem i wiadomo. Bardzo podoba mi się także stołówka, ponieważ na śniadanie jest matcha latte i tost z awokado, a jest to podstawa dla młodej, uczącej się studentki. Jedyne, co mi się nie podobało, to design budynków, więc od razu odrzuciłam. Ale nasza druga opcja to Cambridge. Tutaj jedyny minus był tak naprawdę taki, że Cambridge jest trochę daleko od Londynu, więc no miałabym problem dojechać na moje cotygodniowe zakupy w Chanel, tak więc no tatuś po prostu nie zgodził się na taką opcję. No i opcja idealna, na którą się zdecydowaliśmy, to Uniwersytet Zayed w Dubaju. Jest wszystko to, co jest potrzebne dla studenta. Dubaj to zakupy, drogie auta, jest ciepło, więc mogłabym się opalać, tak więc no to było to. Tutaj poszłam prawie, bo jak widzicie, no ten budynek wygląda dość kosmicznie i dziwnie i obawiałam się, że moje koleżanki po prostu będą się ze mnie śmiały, więc stwierdziłam, że no do takiego budynku ja nie będę chodziła na studia. No i opcja idealna, na którą się zdecydowaliśmy, jest to Uniwersytet Warszawski, filia Filologii na Mokotowie. Jak widzicie, ktoś mógłby powiedzieć, że jest to stary budynek, ale ja mogę powiedzieć, że jest po prostu stylowy i zabytkowy. Ktoś mógłby powiedzieć, że wygląda, jakby się rozwalał, ale wiecie, gusta są różne. No i uczyłam się tam przez trzy lata, tak więc to był e, prawdziwy uniwerek, na który poszłam.